Zamieszanie wokół Black Myth Wukong na Xbox. Wyciek kodu źródłowego do G T A San Andreas. W Wiedźminie cztery zmierzymy się z nowymi bestiami oraz nowy Elden Ring bez funkcji uwielbianej przez graczy. Zapraszam do oglądania. Część społeczności graczy z niepokojem śledzi sytuację wokół premiery Black Myth Wukong na konsolach Xbox. Chociaż gra odniosła oszałamiający sukces, sprzedając się w liczbie ponad dwudziestu milionów egzemplarzy w zaledwie kilka miesięcy, użytkownicy Xbox Series X S wciąż czekają na swoją wersję. Oficjalnie ogłoszono, że premiera została opóźniona, ale szczegóły pozostają owiane tajemnicą. W ostatnich dniach prezes studia Game Science Yokar Fengji rozwiał część wątpliwości. W swoim wystąpieniu otwarcie wskazał na problem związany z ograniczeniami technicznymi Xboxa Series S. Konsola dysponuje jedynie dziesięcioma gigabajtami pamięci, z czego aż dwa gigabajty charakteryzujące się niższą przepustowością są zarezerwowane dla systemu. Jak zaznaczył chiński twórca, konieczne byłoby wieloletnie doświadczenie w optymalizacji, aby skutecznie dostosować grę do takiego środowiska. To wyjaśnienie wydaje się logiczne, zwłaszcza biorąc pod uwagę wymagania techniczne Black Myth Wukong i jego zachwycającą oprawę wizualną. Nie wszyscy gracze są jednak przekonani do tej wersji wydarzeń. W sieci pojawiły się teorie, że opóźnienie może wynikać z rzekomej umowy na wyłączność między Game Science a Sony. Inni z kolei sugerują, że problemem jest lenistwo deweloperów, podając przykłady gier równie zaawansowanych graficznie, które bez przeszkód działają na Xboxie Series S. Dyskusja wśród fanów nabiera tempa, szczególnie że premiera na Xboxa wciąż nie doczekała się nowej daty. Czy w rzeczywistości bariera techniczna jest nie do przejścia? A może to jedynie część większej strategii biznesowej? W obliczu sprzecznych opinii pozostaje pytanie, czy posiadacze Xboxa Series X S doczekają się swojej wersji hitu. G T A sześć to jeden z najbardziej wyczekiwanych tytułów w świecie gier, a Rockstar Games znów ma szansę wyznaczyć nowe standardy w branży. Studio, które od lat kojarzy się z perfekcją w tworzeniu gier z otwartym światem, zapowiada produkcję, która może zrewolucjonizować sposób, w jaki postrzegamy interaktywne rozgrywki. W międzyczasie jednak uwagę fanów serii przyciąga coś zupełnie innego, czyli powrót do przeszłości w postaci wycieku kodu źródłowego G T A San Andreas. Ta legendarna produkcja, wydana w dwa tysiące czwartym roku, z miejsca stała się kamieniem milowym w historii gier wideo. Dzięki niej współczesne tytuły z otwartym światem zyskały fundamenty, na których twórcy budują swoje produkcje do dziś. G T A San Andreas to coś więcej niż tylko gra. To symbol epoki, w której możliwości technologiczne i wizja twórców pozwoliły graczom na nieskrępowaną eksplorację wirtualnych światów. Ostatnie wydarzenia związane jednak z tym kultowym tytułem zaskoczyły społeczność graczy. W sieci pojawił się kod źródłowy G T A San Andreas, co otwiera drzwi do nowych odkryć i potencjalnych modyfikacji. Jak podają źródła, dostęp do tych danych nie jest jednak łatwy, ponieważ zabezpieczono je hasłem. Oznacza to, że tylko najbardziej zdeterminowani i doświadczeni w technologii gracze mogą sięgnąć po ten skarb.
To nie pierwszy raz, gdy wyciek kodu źródłowego wywołuje burzę w środowisku graczy. W przeszłości podobne incydenty prowadziły do powstania licznych modyfikacji, a także ujawnienia zakulisowych ciekawostek na temat procesu tworzenia gier. W przypadku G T A San Andreas można oczekiwać, że zapaleni miłośnicy serii wykorzystają te dane, by dostarczyć fanom jeszcze więcej możliwości w ramach tej kultowej produkcji. Możliwe są nowe przeróbki, usprawnienia graficzne czy nawet przenoszenie klasycznych mechanik do bardziej współczesnych standardów. C D Projekt Red kontynuuje rozwój uniwersum Wiedźmina, zapowiadając grę, która nie tylko zachwyci skalą, ale i głębią emocjonalną. Wiedźmin cztery ma być największym i najbardziej ambitnym projektem w historii polskiego studia, a nowo ujawnione szczegóły przygód Ciri tylko podsycają emocje. W centrum uwagi twórców znalazła się fabuła, która zaprowadzi graczy do nowych, nieznanych dotąd rejonów kontynentu. Wśród nich wyróżniają się Burzyny, mroźna, surowa kraina na północy, pełna tajemnic i zagrożeń. Choć mapa gry ma być zbliżona rozmiarami do tej z Wiedźmina trzy, jej różnorodność i złożoność ma zaskoczyć nawet najbardziej doświadczonych graczy. Jednym z najbardziej intrygujących elementów nowej odsłony są świeże spojrzenie na potwory, które napotkamy w trakcie rozgrywki. Już w pierwszym zwiastunie pojawiła się tajemnicza istota Bauk. Jak ujawnił reżyser gry Sebastian Kalemba, potwór ten inspirowany jest serbską mitologią. W tradycyjnych wierzeniach te przebiegłe stworzenie kryje się w mroku, czekając na odpowiedni moment, by zaatakować swoją ofiarę. To bardzo podstępny drań, który bawi się ludzkimi lękami, powiedział Kalemba w wywiadzie dla Gamertag Radio. Jednak w Wiedźminie cztery potwór to coś więcej niż tylko fizyczna kreatura. Twórcy podkreślają, że w nowej grze gracze będą musieli zmierzyć się również z własnymi demonami. Psychologiczne aspekty walki, strachy zakorzenione głęboko w umysłach bohaterów, to one będą stanowić kluczowy element doświadczenia. Kalemba zwrócił uwagę, że podejście do tego tematu ewoluowało od czasów pierwszej części Wiedźmina, gdzie potwory były głównie fizycznym wyzwaniem. Z czasem seria skupiła się na ukazywaniu potworności ludzkich czynów, by teraz skoncentrować się na wewnętrznych rozterkach i lękach. Fani Elden Ringa mogą szykować się na zupełnie nową przygodę. Ogłoszony niedawno Elden Ring Nightreign to samodzielna gra osadzona w kultowym uniwersum From Software, która już zdążyła wzbudzić ogromne zainteresowanie graczy. Na Steamie gra zajmuje obecnie szóste miejsce w rankingu najbardziej oczekiwanych tytułów, co pokazuje, jak dużym echem odbiła się ta zapowiedź. Jednym z najciekawszych szczegółów ujawnionych przez reżysera gry Junyę Ishizakiego jest decyzja o całkowitym odcięciu fabuły Nightreign od wydarzeń z oryginalnego Elden Ring. Twórcy postanowili stworzyć coś świeżego, szanując integralność opowieści znanej z pierwowzoru. Dzięki temu gracze mogą liczyć na zupełnie nowe doświadczenie, które choć osadzone w znajomym uniwersum, zyska własny, unikatowy charakter. Jednym z najbardziej rozpoznawalnych elementów gier From Software jest funkcja zostawiania wiadomości przez graczy. To narzędzie pozwalało społeczności dzielić się wskazówkami, ostrzeżeniami, a nawet żartami, tworząc niepowtarzalne poczucie współpracy i interakcji. Jednak w Nightreign tego elementu niestety zabraknie.
W rozmowie z I G N Japan Ishizaki wyjawił, że decyzja ta wynika z innej struktury gry. Każda sesja w Nightreign ma być krótka, trwająca około czterdzieści minut. Twórcy uznali, że w tak krótkim czasie gracze nie zdążą ani napisać, ani przeczytać wiadomości od innych. Czas trwania każdej sesji wynosi około czterdzieści minut, co sprawia, że funkcja wiadomości nie pasuje do formatu gry. Po prostu nie ma na nią miejsca, tłumaczy Ishizaki. Choć wielu fanów zrozumiało tę decyzję, nie brakuje głosów rozczarowania, zwłaszcza wśród tych, którzy pokochali tę mechaniczną innowację za jej interaktywny charakter. Mimo braku wiadomości twórcy obiecują, że Nightreign dostarczy wyjątkowych emocji. Ishizaki zapewnia, że gra zaoferuje graczom poczucie spełnienia i świeże wyzwania, które z pewnością przypadną do gustu miłośnikom serii. Jak twierdzi reżyser, choć Nightreign różni się od głównego tytułu, nadal pozostanie wierne duchowi Elden Ring.